Witam Państwa bardzo serdecznie, to jest Janusz Ruletuwa, a oto nasi dzisiejsi zawodnicy. Campari 20 ml, Cointreau 20 ml, sok z cytryny 40 ml, sok żurawinowy 40 ml, jako dodatki angosturka i Red Bull. Gotujemy. Powiem tak, no widać z kilometra, że słabe to będzie, ale może będzie to miła odmiana. Zaczynam od Campari. 20 ml. Zgadzam się. Campari to powinien być ulubiony alkohol Ernesta, bo jest dużo ładniejszy niż smakuje. On takie lubi. 20 ml Cointreau. Tak jest. Siup. Niechybnie. Sok cytrynowy. 40 ml. Boink. Sok żurawinowy. Również 40 tak zwanych mililitrów. Boink. Angosturka zamknięta przez Goliata. Dam sobie dwa dasze. Lód z zamrażalki. Chwytam za odcedzacz. Przywołuję schłodzoną szklankę, w której rezydentem jest wielka knaga. <laughs> Przesadziłem. I odcedzam. Doń. Kurwa, kolejny piękny kolor. Zobaczymy, jak będzie grał z Red Bullem, którego dodaję jako top. Szybki Mieszenheimer. No i niechybnie. Gotowe. Skosztujmy. <laughs> Jakby to powiedzieć elegancko, tak jak to na salonach mówią. Ale mi wykręciło mordę. Jeszcze raz spróbuję.
Doskonałe. Po pierunie. No i to jest tak. W ogóle mnie nie dziwi ten dysbalans smaków, jaki tu zaszedł. Gdyż jest no gorzkie, bo jest Campari, jest Angostura. No ale przede wszystkim jest tak skurwysyńsko kwaśne przez te 40 soku. Przy takich ilościach dodanego soku nie dodać mi tutaj chociaż trochę okruszka syropu cukrowego, to Erneście pojebało cię do reszty. Naprawdę, to jest... Kurwa mać. Ale ja rozumiem, o co chodzi. Jest gorzkie, jest kwaśne, kolor się zgadza. Jak zwykle wizja Ernesta ukazuje się przede mną w nawałnicy jego geniuszu. Jest to po prostu grejpfrut. No i tak, kurwa, w zasadzie smakuje. Jest tak gorzki i kwaśny, czuję się, jakbym wgryzał się w jakiegoś hiper grejpfruta i kolor się zgadza. A sok grejpfrutowy nieużyty. Jak zwykle Ernest przyszedł, ugotował i poszedł. Nie elaborował. No ja nie jestem fanem, dla mnie to jest zbyt gorzkie. No jeszcze jakieś słabe przy okazji, ale dla wszystkich miłośników takich, no takich grejpfrutowych smaków, jak najbardziej. Ja takim nie jestem, aczkolwiek potrafię docenić dobrą imitację smaku, kiedy ją widzę. Powiem tak, mimo że nie jestem jakimś super fanem i jest kwaśny, da się tą kwaśność przeżyć. Naprawdę niewiele tutaj jest potrzebne, żeby to ulepszyć. Troszeczkę, troszeczkę cukru i wybalansować. Może <laughs> jakiegoś alkoholu trochę, mało. Także końcowa opinia jest taka. 5 na 10. Jest przeciętnie, ale nie najgorzej. Doceniam tutaj starania. Tak chciałeś, Erneście. W takim razie jest to grejpfrut. To jakim Ernest jest artystą, jeśli chodzi o to, co robi, to jest po prostu shish, jeśli mogę tak powiedzieć. Dziękuję za obejrzenie oraz zapraszam ponownie. Siu.